L'Evangelista Matteo è l'unico nel suo Vangelo a rivolgere un invito agli oppressi e agli stanchi.
Mateusz, jako jedyny w swojej Ewangelii, kieruje swoje słowa do utrudzonych i zmęczonych.
Oppressione e stanchezza sono caratteristiche nel cammino, però quando questa realtà diventa eh, stagnante nella nostra vita anche dei discepoli, porta alla depressione.
Kieruje je w pewien szczególny sposób. Trud i zmęczenie są częścią, są charakterystykami pielgrzymowania. Jednak kiedy aspekty te stają się ciężarem w naszym życiu, prowadzą one do depresji.
E vedere veramente credenti, eh, gente che segue Gesù e nel cammino stanca, depressa, non è di testimonianza.
Osoby wierzące, ci, którzy kroczą za Jezusem, zmęczone i będące w depresji, nie są dla innych świadectwem.
Per questo dobbiamo verificare bene, accogliere e vedere cosa significa l'invito a Gesù.
Dlatego musimy zweryfikować, przyjąć zaproszenie Jezusa i zobaczyć, co ono oznacza.
Leggiamo direttamente da Matteo al capitolo undici, versetti da ventotto al trenta.
Tak więc przeczytajmy wprost z Ewangelii Mateusza z rozdziału jedenastego, wersety od dwudziestego ósmego do trzydziestego.
Venite a me, voi tutti che siete stanchi e oppressi, e io vi darò ristoro.
Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię.
Prendete il mio giogo sopra di voi e imparate da me, che sono mite e umile di cuore, e troverete ristoro per la vostra vita.
Weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych.
Il mio giogo infatti è dolce e il mio peso
Albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie.
Il giogo. Gesù ci invita a prendere il giogo. Il giogo è una, un pezzo di legno sagomato che viene messo, veniva messo sopra la, il corpo di alcuni animali per fare legame insieme, in quanto trainavano attrezzi agricoli, qualsiasi altra cosa come eh, lavoro.
Jarzmo. Jezus zaprasza nas, aby przyjąć jarzmo. Jarzmo jest wyrzeźbionym kawałkiem drewna, który umieszczony był na karkach pary zwierząt, aby mogły one wspólnie ciągnąć wszelkiego rodzaju narzędzia rolnicze. Jarzmo, zygos po grecku. Co ciekawe, dodając przyimek sin, otrzymujemy syzygos, co oznacza małżonkowie.
Il giogo, zygos in greco. Ed è curioso che aggiungendo la preposizione sin diventa syzygos, significa marito e moglie.
Analogiczna sytuacja powtarza się w łacinie. Coniugis powstaje z cum jugum, to samo jarzmo, pod tym samym jarzmem.
È la stessa cosa
Mąż i żona znajdują się pod tym samym jarzmem.
coniuge in italiano diventa cum iugum, con lo stesso giogo, sotto
Kroczą z tą samą prędkością, razem zatrzymują się, ponieważ powiązani są tą samą więzią, więzią przyjaźni małżeńskiej.
marito e moglie si trovano sotto lo stesso giogo, camminano velocità, si fermano tutti per lo stesso vincolo, in questo caso di amicizia matrimoniale.
Jezus zaprasza nas, aby przyjąć Jego jarzmo, ponieważ Jego jarzmo jest lekkie. Jezus wie doskonale, że poddani jesteśmy różnorakim jarzmom.
Gesù ci invita a prendere il suo giogo perché è dolce e il suo peso è leggero.
W Biblii znajdziemy pewien szczególny przykład tej samej koncepcji, tego samego pojęcia jarzma w Dziejach Apostolskich.
Gesù sa che noi Siamo soggetti a diversi tipi di giogo.
Tam właśnie, w wersecie dziesiątym, w rozdziale piętnastym znajdziemy: Dlaczego więc teraz Boga wystawiacie na próbę, wkładając na uczniów jarzmo, którego ani ojcowie nasi, ani my sami nie mieliśmy siły dźwigać?
Nel caso particolare della Bibbia ritroviamo lo stesso concetto, lo stesso termine giogo, zelo, in Atti quindici, nel cosiddetto chiamato Assemblea o Concilio di Gerusalemme, nel quale c'è una riunione degli anziani e degli apostoli per decidere cosa fare con i non ebrei che accolgono la fede in Gesù, se metterli sotto il giogo della legge.
Odnosi się on właśnie do jarzma prawa mojżeszowego, a potem dodaje, że zarówno poganie, jak i Żydzi zostali zbawieni przez łaskę Jezusa.
Gesù dice proprio questo al versetto dieci del capitolo quindici degli Atti.
Jezus wie o tym, że poddani jesteśmy albo pod jarzmo prawa, albo pod jarzmo mentalności tego świata, czy egoizmu, czy naszego grzechu.
Non vogliate tentare Dio ponendo sopra i vostri credenti gentili un giogo che né i nostri padri né noi siamo stati portare.
Bez względu na wszystko jest nad nami jakieś jarzmo. Dlatego właśnie Jezus zaprasza nas, aby wziąć Jego jarzmo.
E si riferisce precisamente al giogo della legge mosaica. E poi aggiunge che sia gentili sia ebrei sono salvati per grazia di Gesù.
Jezus mówi jasno, również w innych częściach Ewangelii, ze mną albo przeciw mnie.
Allora Gesù lo sa, o siamo soggetti al giogo della legge o siamo soggetti al giogo della mentalità, dell'egoismo, del nostro peccato.
Musimy zdecydować. Przyjęcie zaproszenia, które daje nam Jezus, wymaga odpowiedzi. Nie odpowiedzi automatycznej czy tradycyjnej, nie poprzez uwarunkowania kulturowe albo przez to, że ktoś zdecydował za nas.
Comunque sia un giogo che Gesù ci invita al suo giogo.
Do nas należy odpowiedź: tak, chcę przyjąć Twoje jarzmo.
Gesù è chiaro anche in altre parti del Vangelo, dove dice o con me o contro di me.
Ponieważ Jezus powiedział również, że On jest drogą, że On jest ciasną bramą.
Dobbiamo prendere una decisione. La, l'accoglienza a questo invito che Gesù ci fa è necessita di una risposta.
Wszystko inne jest bramą szeroką i przestronną. To jest roszczenie Jezusowe.
Non è automatica, non è per tradizione, per cultura o perché altri dobbiamo dire sì, voglio il tuo giogo.
On, jedyna ciasna brama, którą musimy przejść. Tak samo jak Jego jarzmo daje nam radość i pokój.
Perché automaticamente
Wszystko inne jest jarzmem, które może prowokować i prowokuje więzy niewoli.
Gesù ha detto di se stesso: io sono la porta stretta, tutto il resto è porta.
Prawdziwa wolność wypływa z krzyża Chrystusowego.
Questa è la competenza di Gesù.
To właśnie On ją nam daje.
Lui è l'unica porta stretta dove dobbiamo cercare di passare perché tutto il resto alla così è il suo giogo che ci porta gioia e pace.
On pozwala nam ją posmakować. Rzeczywiście prawo, jakie daje nam Jezus, wzbudza w naszym sercu nie pochodzące z zewnątrz chcenie i działanie zgodnie z Jego wolą.
Tutto il resto sono giochi che possono e provocano più o meno legami di schiavitù.
Prawo miłości, które przenika do głębi naszego jestestwa i pozwala nam operować według reguł prawdziwego dobra.
Sgomma ed è lui che ce lo fa conquistare. Infatti la legge che Gesù ci dona è una legge nuova, una legge che suscita in noi, dal nostro cuore e non dall'esterno, il volere di operare secondo i suoi benefici disegni.
O wiele trudniej z punktu widzenia człowieka jest iść za prawem Jezusa, bo nie jest to już oko za oko, ząb za ząb. Ale Jezus mówi: kochajcie waszych nieprzyjaciół, tych, którzy was nienawidzą.
La legge dell'amore, la legge che penetra nel nostro essere e che ci fa veramente attuare.
Potrzebujemy nowego prawa, które sam Duch Święty wzbudza w nas.
Ed è molto più difficile, se vogliamo, dal punto di vista umano, seguire la legge di Gesù, perché non è solo occhio per occhio, dente per dente, ma Gesù dice: amate i vostri nemici, coloro che vi Quindi abbiamo bisogno di questa legge nuova, che è lo Spirito stesso che la suscita in noi e che vivendo in noi ci muove per attuarla.
Żyjąc w nas, porusza nami, popycha nas, aby według Niego działać. W łasce Bożej, żyjąc z Nim, niosąc Jego jarzmo, o wiele łatwiej jest kroczyć za Jezusem. Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy wszczepieni w Jezusa i to On działa w nas. I to On niesie nasz wielki ciężar. On to daje nam pokój.
Quindi nella grazia di Dio, vivendo in Lui, Portando il suo giogo è più facile, perché?
Jak mówi święty Franciszek, dając otrzymujemy.
Perché si ed è lui fa per noi
Właśnie on, święty Franciszek z Asyżu, posmakował słodyczy tego jarzma.
più grande e ci dà veramente la, la serenità del giogo.
Dając otrzymujemy. Przebaczając otrzymujemy przebaczenie.
E come dice San Francesco, è dando che si riceve.
Umierając otrzymujemy prawdziwe życie, życie wieczne.
Assisi ha gustato la dolcezza di questo giogo.
To jest dla każdego z nas. Musimy wejść w ten nowy wymiar.
E è perdonando che si è perdonato, è morendo che si acquista la vita eterna.
Przyjąć zaproszenie Jezusa. Zmęczenie nie znika, ale jarzmo Jezusowe podtrzymuje nas.
Questo anche dobbiamo entrare in questa dimensione
To On niesie je razem z nami.
C'è stanchezza, ma il giogo di Gesù ci dà sollievo.
Jesteśmy, stajemy się, wchodzimy w tą łaskę bycia współmałżonkami z Jezusem, cum jugum, pod tym samym jarzmem.
Noi siamo coniugi, entriamo ad essere coniugi con Gesù, cum iugo,
Bo to On niesie je i On daje nam przykład.
porta, ci dà l'esempio, che attraverso il suo spirito e il suo cuore ci dà la forza per perfino motivo di gioia.
I właśnie On przez swojego Świętego Ducha i swoją miłość daje nam siłę kroczenia do przodu. Staje się nawet powodem radości.
Allora diciamo, oggi accolgo è l'unico serenità e pace.
Tak więc powiedzmy wspólnie: Panie, przyjmuję dzisiaj Twoje jarzmo. Jedynie ono daje mi pokój. To jest moje życzenie i modlitwa.
La preghiera, tanti saluti.
Gorące pozdrowienia z nad Jeziora Tyberiadzkiego.